Depresja w podejściu poznawczo-behawioralnym. W podejściu poznawczo-behawioralnym zakłada się, że zniekształcone procesy myślowe nie tylko wpływają na nasze emocje, ale również wywołują fizyczne symptomy depresji. Terapia ta koncentruje się na zmianie utrwalonych wzorców myślowych, aby przywrócić pacjentom dobre samopoczucie oraz wzmocnić umiejętności radzenia sobie ze stresem. Praktycy terapii poznawczo-behawioralnej zwracają uwagę na ścisłą zależność między nastrojem a aktywnością. Dzięki pracy nad zmianą sposobu myślenia, pacjenci uczą się lepiej reagować w trudnych sytuacjach oraz poprawiają swoje umiejętności społeczne. Zgodnie z koncepcjami behawioralnymi, nasze zachowania i emocje kształtują się w wyniku powtarzających się, często dysschematów reagowania na zmieniające się warunki otoczenia. Kluczową rolę odgrywają tu zniekształcenia poznawcze wyolbrzymione i lub irracjonalne wzorce myślenia, które utrwalają objawy zaburzeń psychicznych, szczególnie depresyjnych i lękowych. Osoby dotknięte tymi zaburzeniami mają tendencję do selektywnego skupiania się na negatywnych aspektach rzeczywistości, co prowadzi do popełniania błędów logicznych i wyciągania wniosków zgodnych z ich negatywnym schematem myślowym. Do najczęściej występujących zniekształceń poznawczych należą myślenie czarno-białe, postrzeganie sytuacji jako albo idealnych, albo całkowicie beznadziejnych, bez miejsca na niuanse. Czarne okulary, skupianie się wyłącznie na negatywnych szczegółach, co powoduje, że cała sytuacja wydaje się przytłaczająco negatywna. Filtr mentalny, ignorowanie pełnego obrazu sytuacji i koncentrowanie się na jednym negatywnym aspekcie. Personalizacja, nadmierne obwinianie siebie za własne niepowodzenia, a także za niepowodzenia innych. Generalizacja, stosowanie uogólnień typu wszystko, zawsze czy nigdy w negatywnym kontekście, na przykład wszystko jest źle. Lekceważenie pozytywnych informacji, ignorowanie lub deprecjonowanie pozytywnych doświadczeń, osiągnięć czy cech, mimo braku obiektywnych przesłanek. W praktyce terapeutycznej proces ten przebiega etapowo. Na początku identyfikuje się wczesne, negatywne przekonania o sobie, które powstały na bazie wcześniejszych doświadczeń. Następnie, poprzez istotne wydarzenia życiowe, te przekonania zostają aktywowane, co prowadzi do pojawienia się negatywnych myśli oraz objawów somatycznych. W końcowej fazie te negatywne przekonania wywołują kaskadę automatycznych, negatywnych myśli o sobie, otaczającym świecie i przyszłości, potwierdzając obecność zaburzeń depresyjnych. Terapia poznawczo-behawioralna pomaga zatem nie tylko w identyfikacji i zrozumieniu tych zniekształceń, ale przede wszystkim w ich modyfikacji, co stanowi kluczowy krok na drodze do odzyskania równowagi emocjonalnej i poprawy jakości życia.